Ja bym zrobił tak.
Nie biegajcie tylko po prostu, bo to słychać w chuj. Coś tam biega. Jak się wpierdalasz, to bez sensu. Możemy tam wjechać na dwa sposoby.
Jest, są na dachu.
O, jest ich kilku.
Co? Nie wiadomo.
Dwóch na dachu, widziałem bynajmniej.
Dwóch na dachu na pewno.
Dwóch stoi.
Jedna babka była za tym na pewno.
To są te frajerzy, to są...
No ta, ta, ta.
Ta?
Ilu ich może być?
Trójka myślę, trójka, czwórka, nie więcej niż czwórka.
Co, walimy?
Ja bym walił, bo to są, oni są mierni.
Chodzimy, no. Poczekajcie. Coco Energy.
Tak.
I podbiegniemy, krzyczcie, pamiętajcie, krzyczcie.
A tak samo.
Gotowi wszyscy?
Tak, dawajcie, biegniemy razem.
Tak.
Ta.
Dawajcie, biegniemy.
Poddaj się, siema.
Tutaj się.
Siema, podajcie się.
Poddaj się!
Poddaj się.
No nie, no uciekają.